Witam Was w nowym Let's Playu. Jak widzicie, będę grał w Feara dwójkę. Dlaczego Fear? Bardzo mi się podoba ta gra. Ostatni raz grałem w nią siedem miesięcy temu, więc nastawcie się na to, że mogę mieć chwilę grozy, kiedy będę się bał. Będę starał się wrzucać na bieżąco odcinki, po dwa odcinki dziennie, dziesięciominutowe. Powiem wam szczerze, że trochę się tej gry boję, ponieważ dawno w nią nie grałem. Nie pamiętam w ogóle, praktycznie w ogóle nie pamiętam, co tam było. Będę grał na poziomie normalnym, na trudnym się boję na początek, nie jestem... Czy mógłbym ją przejść na trudnym, ale... No, myślę, że normalny będzie taki w miarę poziomem, na którym będzie można pograć spokojnie i nie będzie trzeba się męczyć, żeby... No nie będzie trzeba się męczyć ginąc. No więc zaczynajmy. Zostałeś wezwany na misję mającą na celu wsparcie działań S W O T w dzielnicy przemysłowej Airburn. Twoim nowym zadaniem jest przechwycenie Gene... Genevieve Aristide, nie wiem jak to się wymawia, która pracuje dla korporacji Armacham Technology. Znajdziesz ją w jej prywatnej rezydencji, gdy dotrzesz na miejsce. Aristide poinstruuje cię, gdzie ją odeskortować. No to zaczynamy, no. Już fajnie się zaczyna. To chyba już... No, zostawimy to intro, żeby pokazać graczom, którzy jeszcze nie grali. Super gra, naprawdę bardzo mi się podoba. Yy, dlatego też kupiłem oryginalną część Feara trójki, no, która niestety zawiodła mnie. Znaczy, to nie jest ten klimat, co poprzedni. Wydaje mi się, że z całej serii najlepszy był Fear Perseus z dodatkiem Perseus Mandate. Najbardziej mnie wystraszył. Oczywiście wielu z was może mówić, co strasznego może być. O, proszę bardzo. Już pierwsza akcja. Co strasznego może być w Fearze? No, dla mnie niestety jest dość dużo strasznego. Jestem taki strachliwy. Nie lubię małych dziewczynek, chodzących samych.
Jeśli mnie to nie stresuje, ale straszne to jest. Wielu z was, widząc jakąś dziewczynkę w nocy w lesie, na pewno nie starałoby się spytać jej, gdzie jest jej tatuś, tylko by spie- uciekała, gdzie pieprz rośnie. No tutaj właśnie, jak pamiętam, huśtawka jest, tylko ta huśtawka z tego, z tych przebłysków, nie wiem jak to się nazywa, co ona miała, ta postać miała, hmm, czy ten żołnierz. No i tu możemy zejść niżej. Czy tu się schodzi? Jest takie obudzenie. Tu nic nie ma. O, pozytywka. Super się zaczyna, już się boję. Jezu. Jezus! O Boże.
Nice of you to join us, sunshine.
Zapomniałem.
Sit down, Red. Becket, I need to check your visor calibration.
Jezus.
Good, you're set.
No, no widać, zaczynamy, nie?
What do they want this Aristide chick for anyway?
Ściszę trochę głos. Bo już za głośno są te dialogi. Muzykę też ciszę. Tak, pan narrator.
Man, I could really go for an extra hot, no whip.
No.
No, don't care. We don't question orders, Red. We execute them. Stokes, give us what you got.
Our target is Genevieve Aristide, president of Armacham Technology Corporation. Intel indicates she's holed up at her penthouse. Our job is to secure the site and take her into custody.
Protective custody. I don't want any breakage, even if she resists.
And there's every reason to believe she might. We believe she's directly linked to the bloodbath at Armacham headquarters.
Like I said, don't know, don't care.
I dostajemy tu
She's a high-value target and we've been tasked to bring her in, so that's what we're gonna do.
jakiś plan taktyczny, misję.
I want this by the book and fuck up free.
Lighten up, Top. She's a suit. What's she gonna do? Send a nasty text message?
She's not the problem. CENTCOM thinks Armacham's board of directors may be trying to cover their tracks, which could include making sure Aristide keeps her mouth shut.
Na początku jedno wielkie gadanie.
Fox, you're with Stokes. Keegan, you're with me. Becket, Red, Manny will drop you off in front of the building. We'll link up in the lobby.
Shit. Why do I gotta get stuck with Bucket?
Because I don't like crybabies.
<laughs>
Now, let's move.
Już się pojawiają sceny humorystyczne, jak to w większości grach jakichś żołnierskich, bo muszą się dziać.
Remember, people, trigger discipline. Our mission is to find Aristide, not cap her ass.
This op is bullshit, man. What's so important about this chick that the cops can't pick her up?
Hey, just be glad they didn't convert us to Armacham H Q. The recon team they sent in got ripped to shreds. That situation is getting out of control. This is your stop, guys.
No, i teraz się tutaj zaczyna akcja. Muszę przypomnieć dokładnie, jakimi guzikami się tutaj celowało.
Proszę, shiftem się celuje. My poodwracamy te guziki, ja nie pozostawiałem. Oczywiście ja tu będę wolał interakcja, interakcja. Strzał to jest lewy, oczywiście. Celowanie, celowanie. Chcę przycisk myszy, celowanie, celowanie. Użycie, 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 rolka myszy. Gdzie jest celowanie? Widok podczerwieni, mamy uwolnienie, to jest kontrol, tak jak było. Status. To jest, to jest broń, to mnie nie interesuje. Interakcja, spacja, skok, sprint, to jest dobrze, lewo. Walka wręcz, prawy przycisk myszy. A gdzie to jest celowanie? Chyba jestem niewidoczny. Nie. To jestem ślepy, ale walka wręcz. Nie mam pojęcia, gdzie ten... O, tu jest zbliżenie. Yy, tak. Zmienimy to. W interakcji walka wręcz damy na shift. Wiadomo, wszyscy wiedzą, dlaczego tak zmieniłem. Tarka F, użycie E, zmiana strzału. Dobrze, możemy strzelać. Dobra. No co mam zrobić? O, otworyście dzień w spotkać się z swoją drużyną pociechami w gmachu. Dobra. Mamy gdzieś iść, jak rozumiem. Jezu.
Red, Becket, what's your status?
Looks quiet, Top.
All right, we're heading inside.
Na początku, z,
You want to try the doors or what?
z czego pamiętam, to będzie jedna wielka strzelanina.
Hey, Top, somebody wasted a janitor in the men's room. Point blank in the back of the head. Something went down in the lobby, too. One confirmed, another probable, judging by the blood.
Na początku to nie będzie raczej
Hustle it up, people.
żadnej straszaniny. Chociaż nie wiem. O! Już się pojawiają te takie schizy, nie wiem co to jest.
Man, that's a lot of stairs. I think that gate's locked, dude.
To jest zamknięte.
But you don't really want to climb all those stairs, do you?
Trzeba te drzwi przejść. Trochę się boję. Mimo że wiem, że na początku tu nic nie było. Ale się boję. Wolałbym, żeby on szedł pierwszy.
Took your damn time.
Becket was admiring the scenery.
O.
We've got trouble.
To jest Griffin.
Let's go. Under the gate, Becket.
Dobra. Idziemy dalej. No i spotykamy się znowu.
Back room clear.
Wszyscy.
Our intel shows this is a private elevator to Aristide's penthouse, but it's been locked down.
Jest przyjemniaczek.
I'll need a minute to override the system, unless you'd rather take the stairs.
Fuck that.
Somebody sure bled out fast.
Co?
Probably took one to the aorta.
The aorta. You think it was the carotid or the subclavian artery?
Dude, making fun of a man for his knowledge is a sign of insecurity.
Coś go tutaj zastrzeliło.
We need to find Aristide now.
Ciekawe kto.
Agree.
Hmm.
Fox, secure the lobby. Red.